Po kolejnym dniu konsultacji z doktorem Hibnerem. To już kolejny raz, kiedy odwiedza nas w Warszawie i konsultuje pacjentów z problemem bólu miednicy mniejszej. Jesteśmy dzisiaj bardzo zadowoleni, ponieważ znowu było dużo pacjentów. Pacjenci zgłaszają się do nas nie tylko sami, ale co nas bardzo cieszy, nasi koledzy ginekolodzy kierują do nas pacjentów. Pacjenci e, trudni, wiele osób było u wielu specjalistów. Ci specjaliści starali się pomóc, nie pomogli. To jest ten sam charakter pacjentów, których Ty, Michał, spotykasz.
Tak, absolutnie.
Pomoc jest, jest zdecydowanie dla pacjentów, których boli. Te, ta pomoc to jest rozluźnienie mięśni dna miednicy.
Oczywiście przyjmujemy pacjentów z różnymi problemami bólowymi, nie tylko ze skurczem, ale każdy właściwie problem bólowy w miednicy mniejszej, czy to jest endometrioza, czy to jest ból pęcherza, w pewnym momencie doprowadza do skurczu tych mięśni. I u wielu lekarzy ci pacjenci, ci lekarze leczą ten główny problem, ale tak jakby pomijają zupełnie te mięśnie. Takim drugim tematem dzisiaj, który, u których było wiele pacjentów, to przyszło parę pań, u których występuje ból tylko i wyłącznie w czasie stosunku, znaczy ich nie boli w czasie oddawania moczu, siedzenia, oddawania stolca i właściwie mają tylko i wyłącznie ból w czasie stosunku. I to jest oczywiście bardzo trudne dla tych młodych kobiet, no bo to jest i one, i partner, wpływa na tak jakby obydwoje partnerów, ale tym pacjentkom naprawdę można pomóc, bo to w tej sytuacji jest zdecydowanie skurcz mięśni miednicy i fizykoterapia, wstrzyknięcia toksyny botulinowej bardzo pomagają.
I była dzisiaj taka para, weszli we dwójkę, to była ostatnia nasza pacjentka i byli bardzo wspierający, partner był bardzo wspierający i to jest bardzo ważne, bo te panie nie są same z tym problemem, bo problem trudności we współżyciu, pomimo że dotyczy głównie kobiety, jest problemem pary, więc zachęcamy do wstydzenia się, jeżeli seks boli, ma nie boleć, zapraszamy, będziemy pomagać.
Cieszymy się, Michał, że po raz kolejny nas odwiedziłeś i że pomagasz pacjentom, ale pomagasz nam, nam również lekarzom, pacjentów.
Ja to tak najbardziej się cieszę, że ja pomagam Wam, żebyście Wy mogli pomóc pacjentkom, no bo ja oczywiście nie mogę być tu cały czas, natomiast ja widzę, że tutaj no, działacie absolutnie na takim samym poziomie, na jakim ja działam w Arizonie, więc to ci pacjenci mogą tu oczywiście do Was przyjeżdżać i, i dostaną taką samą pomoc, jaką by ode mnie dostali w Stanach Zjednoczonych.
Zapraszamy.